Pewnego dnia ostatnia osoba, która cię zna, umrze. I co kurwa dalej? No będzie tak, jakbyś nigdy nie istniał. Rodzimy się i umieramy. A wszystko, co pomiędzy, domy, samochody, pozycja w pracy, rzeczy materialne, tak naprawdę nigdy nie były i nie będą twoje. Samochody zostaną zezłomowane, pozycja w pracy ktoś w końcu ją przejmie, a w domu w twoim ktoś inny zamieszka. To są wszystkie rzeczy, które tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. A mimo to, że ja to wiem, mimo to, że to wiem, to każdego poranka, gdy się budzę, to pierwsze co myślę, jak tu więcej zarobić? Co zrobić, by było lepiej niż wczoraj? Jak być lepszą wersją samego siebie? I zapominam o tym, że jestem zdrowy, że mam dwie ręce, dwie nogi, że wszystko, co potrzebuję do życia mam, że mam lodówkę pełną jedzenia. I zapominam. I narzekam, jak każdy z nas. A wystarczy jedna choroba, jeden wypadek, by to wszystko się zmieniło. Dlatego warto sobie przypominać, że życie jest krótkie i że tak naprawdę te wszystkie rzeczy materialne nie mają żadnego znaczenia, więc ciesz się chwilą i korzystaj z życia, bo każdy z nas w końcu umrze, a większość z nas żyje tak, jakby byli kurwa nieśmiertelni.